Panie i panowie, przed nami wyjątkowa walka, walka charytatywna. Czas na ósmą właśnie walkę wyjątkową, charytatywną w formule K1, kategoria wagowa 110 kg. A w niej skrzyżują się w niebieskim narożniku zapraszamy reprezentant klubu Hutnik Team, Piotr Hutnik.
Jakie założenie masz? Proste, walczyć i wygrywać. Tyle w sercu masz, bo chcesz walczyć i wygrywać. Życie dobrze znasz i na macie dobrze śmigasz. W życiu twardo stawiasz czoła, gdy wyzwanie stawia ci poprzeczkę. Kolejny raz stajesz twarzą w twarz. W bólach masz też długi staż, lecz pewności nie masz, czy będzie to wygrana. Jedno jest pewne, przegrana będzie katem.
Ruszaj się i myśl, wygrywa i przegrywa, jak potrafi się bić. Szybki boks po dystansie, zejdź niżej na parter, silnie, energicznie, zasadami i technicznie, w własnym stylu, to mistrzostwo. Chcesz zaprzeczyć, to pokaż mi miłość, bracie, siostro. A ja codziennie z życiem walczyć muszę, jak kolejną rundę przetrwać nieustannie się uczę, bo uczyć się chcę, życie jest życiem. Raz na łące, a raz w klatce, są zasady w każdej walce, szybkie ciosy, presja rzuty, nie uchwycisz, oddasz punkty, nie klep w matę, ale mamy jestem latem w ostatniej rundzie, tuż przed gongiem, tuż przed czasem, z resztkami tchu, idę do przodu twardo, są wady za swą gardą, są wady za swą gardą.
Raz na Polsce, a raz w klatce. Walcz, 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 ty walczysz, ja walczę, ja walczę. Raz na Polsce, a raz w klatce. Walcz, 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 ty walczysz, ja walczę. Raz na Polsce, a raz w klatce. I próbę leku. Ta muzyka daje nowe perspektywy. Niech bije klatę, teraz jak i dawniej.
Z filmowego ekranu idzie pełna rozkminka, agresywny sport, podejmujesz własną walkę. Pamiętaj, że dajesz po własnym torze, na pełnym wyjebaniu i hardkorze. O Boże, by móc wygrać nie może. Ten ból daje mi pokorę, adrenalina działa swoje, ja dalej stoję. Wokół mnie WRE, wredne gnoje, wszyscy zawodowe, nikt się z tym nie kryje. Od bitwy zleciałem ruje, uliczne chwile, powiem tylko tyle, bo nieważne kto i ile. Szacunek dla każdego zawodnika, co podejmie walkę.
Tak, charakter z ulicy przenosisz na matę. Stres nie jest dobrym bratem, słuchaj jak W drugiej części, to serce bije szybciej niż pięści. Opanuj stres, to może się zemścić.
Przed wami w niebieskim narożniku Piotr Hutnik! A do czerwonego narożnika zapraszamy reprezentanta klubu Harmaciński Team, Szymon Harmaciński!
Zabierać bogatym i rozdawać biednym. To nie szept, tylko słowiański manewry. Mam stado baranów i ja jestem pasterz. Jak będę kumaty, to zrobię z nich kaskę, a potem je stracę. Bo zrobię rząd w chuja, go robi mnie. I nie chcę już wiedzieć, co to jest hip. Mam stado baranów, to kurwa jest krzyż, zanim o 6 rano ci wiaduch drzwi. I nie jest mi wstyd za czasy przeszłe. Nie miałem nic, chciałem krewetkę. Nie jest mi wstyd za własny krzyż, bo noszę go z dumą i tacham na szczyt.
Niech prowadzą na stryczek, na stryczek i już. Ja mam swoją bandę i jestem też zbór. To, co jest twoje, to jest także ich, także bierz kasę wszystko, nie zamykaj drzwi. Prowadzą na stryczek, na stryczek i już. Ja mam swoją bandę i jestem też zbór. To, co jest twoje, to jest także ich, także bierz kasę wszystko, nie zamykaj drzwi. Na zgubę spisany, silny jak tur. Wietrzyli mu straty, on przeżył za dwóch. Przeżył za dwóch. Wpajali mu kwestię, że będzie najlepiej. Wsadzali w prawidła, że szkoła się przyda. On jeździł po świecie, ładując energię, zdobywając wiedzę. Jak nie wpaść sidła, nie zawsze na przedzie. Choć tam chciał równać on tytanem.
Przed Państwem Szymon Harmaciński! Zakontraktowaną na 3 rundy po 2 minuty walkę poprowadzi sędzia ringowy Paweł Stasiak, a sponsorem walki jest miasto Wągrowiec.
Kolejna walka Piotr Hutnik kontra Szymon Harmaciński. Walka w kategorii do 110 kg.
Chociaż Piotr Hutnik wygląda tutaj na zawodnika no, większego.
Ale tutaj Szymon Harmaciński bardzo tutaj dobrze się prezentuje też sylwetkowo, jak i tutaj bardzo ładne kopnięcia wyprowadza.
Ale to Piotr Hutnik, jak samo nazwisko wskazuje, będzie starał się rozgrzać publiczność. On raczej preferuje akcje bokserskie i pięknie! Jak widzieliśmy, samym lewym prostym ściął rywala. Oj!
Ale tutaj już kontruje Szymon Harmaciński.
Wydaje mi się, że Piotr Hutnik poślizgnął się, wpadając w rywala.
Ale pięknie skontrował właśnie tym lewym prostym rywala.
Oj, zaczęła nam się ostra jadka.
Ta walka nie może skończyć się na punkty.
Idolem Piotra Hutnika jest Mike Tyson, a więc już po raz kolejny jest bohaterem wielu zawodników. Chce także zawalczyć w walkach na gołe pięści. Teraz prawy sierp dotarł, ależ niesamowita wymiana jest!
Wymiana pięknie tutaj Piotr Hutnik usadził Szymona Harmacińskiego i usiadł aż na klatkę. Jest teraz liczony. Naprawdę mocna wymiana tutaj z obu stron.
Tak, ale to jednak ostatnie słowo należało do Piotra Hutnika. I kolejne uderzenie! Oj! Ależ zwrot!
Co za kontra!
To Piotr Hutnik ciężko upadł.
Co za zwrot akcji. Piotr Hutnik tak mocno uderza swojego rywala, aż w końcu trafił tutaj Harmaciński z kontry.
I koniec!
Koniec walki mamy tutaj. Wygrywa Szymon Harmaciński po bardzo dobrym ciosie tutaj kontrującym.
Tak, ledwo może ustać. Co prawda protestuje, ale widzimy, że na miękkich nogach jest. Niesamowita walka.
I to była walka w dużych rękawicach. Pomyśleć, co by tu się działo bez rękawic. Walka na gołe pięści, jak tutaj Piotr Hutnik wspominał, że interesują go takie walki.
Nadal widzimy, zatacza się, ależ otrzymał naprawdę potężny cios. Wszystko wyglądało na to, że to Piotr Hutnik zakończy jako zwycięzca. Dwa razy liczony był Szymon Harmaciński, a jednak to on ostatecznie zostaje zwycięzcą. Piękny, dramatyczny pojedynek.
I przechodzimy tutaj do werdyktu.
A do klatki zapraszamy burmistrza Wągrowca pana Jarosława Berenta, który wręczy puchar zawodnikom.
Naprawdę walka mogła tutaj podobać się publiczności. Dużo wymian i to dużo kopnięć. Fajnie tutaj Piotr Hutnik uderzał te ciosy mocno, obszerne, ale te ręce nie zawsze wracały tutaj z powrotem mu do twarzy. Niestety zainkasował później od Szymona Harmacińskiego dużo takich ładnych, mocnych kontr, no i niestety skończył na deskach.
W zastępstwie pana burmistrza puchary wręczy pani Iwona Szafran Miejskiego Domu Kultury.
Jak to się mówi, gdzie drwa rąbią, tam i wióry lecą.
Tak jak mówię.
Poprzez nokaut techniczny w tej walce zwyciężył Szymon Harmaciński! Zapraszamy oczywiście do wspólnego zdjęcia. Wielkie, wielkie brawa Piotr Hutnik i Szymon Harmaciński.